Hi, hello, witajcie, moi drodzy. Dzisiaj kilka słów o will, going to, present simple i present continuous. Przyjrzyjcie się dokładnie zdaniom, które przygotowałam dla Was. Are you ready? Let's begin then. I don't know how to do this task. Oh, don't worry, we will help you. Tutaj użyliśmy will. Można powiedzieć, że nawet z dwóch powodów. Albo jest to obietnica, wszystkie nasze groźby, <laughs> prośby, obietnice są właśnie używane z will plus bezokolicznikiem, czyli w czasie future simple. Albo można powiedzieć, że jest to reakcja na daną sytuację, czyli taka decyzja w momencie mówienia. Wtedy również używamy future simple, czyli will plus bezokolicznik. I'm sorry, I cannot meet you tonight. I'm going to the theater with my parents. W tym zdaniu mamy present continuous ze względu na to, że jest to ściśle zaaranżowana, zaplanowana przyszłość, niedaleka przyszłość, stąd ta forma. Ona jest bardzo podobna do konstrukcji going to, ale bardzo rzadko używamy takiej konstrukcji I'm going to go i dwa razy jest ten czasownik go. To nie wygląda za dobrze, więc raczej staram się tego unikać. Have you heard news? Sean is joining our team. Or Sean is going to join our team. Tutaj mamy dwie możliwości w tym zdaniu, albo present continuous, jeżeli mówimy o czymś bardziej zaplanowanym, czy bardziej już do końca zaaranżowanym, lub formę going to, jeżeli to jest bardziej intencja. Tomorrow she starts school at 7:30. W tym zdaniu mamy timetable, czyli takie nasze rozkłady zajęć, rozkłady jazdy. To jest timetable i wtedy używamy present simple. Okay. Look at these clouds. Oh, it's going to snow again. Tutaj mamy formę going to. Jest to forma użyta dlatego, że to, co się za chwilę wydarzy, jest jakby nieuchronne. Już widzimy praktycznie początki tego, widzimy te czarne chmury i stąd konkluzja, że nieuchronnie będzie padał śnieg. I won't tell anyone about your secret. W tym zdaniu to jest zdecydowanie obietnica. Nie powiem nikomu. W związku z tym użyliśmy will, a właściwie formy przeczącej won't, won't tell anyone.
Are you free on Friday? We are having a party. Tutaj znowu mamy coś, co jest zaaranżowane, zaplanowane i present continuous w związku z tym w tym zdaniu. Take your raincoat. I'm sure it will rain today. W zdaniach, kiedy zaczynamy od I'm sure, I think, I hope, I believe, najczęściej stosujemy future simple, czyli to will plus bezokolicznik. I'm sure it will rain today. And the last sentence, this box looks heavy. Shall I carry it for you? Jeśli proponujemy komuś pomoc, to stosujemy taką bardzo ładną formę shall I? Shall I do something for you? Shall I carry it for you? To jest jakby forma, która jest wymienna z will, chociaż w tym zdaniu akurat nie powinniśmy użyć will, tylko właśnie tej formy shall. Okay, so hope you enjoyed the test and you did everything correctly. See you soon. Bye-bye.